Szanowni Państwo, pan Knurowski od dwudziestego drugiego grudnia ubiegłego roku stoi pod Pałacem Prezydenckim w imieniu nas wszystkich rolników i pokrzywdzony przez to państwo, jeszcze poprzednie, poprzednie rządy. Nikt, tak zwany pies z kulową nogą, nie wylazł z tego urzędu, żeby z tym człowiekiem porozmawiać, a wszyscy go tam będący wcześniej zabiegając o te urzędy znają i znają jego sprawę. Proszę, panie Knurowski.
Witam wszystkich zebranych tradycyjnym powiedzeniem Szczęść Boże. Ja chcę przestrzec naród polski przed obcym kapitałem, przed najeźdźcą i zaborcą, który, którego nam chcą ściągnąć do kraju. Wiedzmy o tym, że kiedyś w czasie wojny Iran przychylił się i przygarnął ludzi, naród polski, którzy uciekali z Sybiru. Dziś się nam nastawia wrogo do nich. Możemy sobie powiedzieć, że ten zaborca, który chce przyjść do naszego kraju, to jest najgorszym zaborcą świata. To są najwięksi przestępcy. Pokazali, co potrafią zrobić w Wietnamie, Kambodży, w Afganistanie. My nie, nie, my nie możemy sobie pozwolić, by tu na naszym terenie lała się niewinna krew naszych dzieci, naszych ojców i dziadków. Proszę Państwa, to nie ma, to nie rząd polski, to są rząd, rząd zdradziecki narodu polskiego. My mamy najlepsze bogactwa na świecie, mamy wszystko, tylko nie mamy rządzących, mamy tak zwanych jurgieltników, zdrajców narodu polskiego. Tak, proszę Państwa, nie mamy, nie mamy patriotów, bo mamy ziemię, mamy wszystko, a rolnictwo nasze, gdyby przyszło do tragedii jakiejś klęski, jest tak położone na łopatkach, że na pewno nie zagwarantuje żywności miastu. Nastawia się miasto przeciwko rolnikowi, pokazuje się rolnika z pięknymi ciągnikami, ale to nie są rolnicy, to są oligarchowie, to są przedsiębiorcy. Zwykły rolnik, proszę Państwa, żyje biednie, bo jego praca nie jest doceniona. Dam wam przykład. Za tucznika dzisiaj trzy sześćdziesiąt do czterech złotych, a w sklepach w Warszawie boczek niektóry kosztuje czterdzieści dwa trzydzieści osiem złotych.
Tak, sprawdziłem i co sprawdziłem? Gdy miałem swoją żywność, czułem się dobrze. Gdym tu kupił boczek w tym sklepie, po dwóch dniach spuchłem cały. Musiałem uciekać do domu, żeby się leczyć zdrową żywnością. Tak, tak, taką mamy żywność. Polacy, ta żywność przychodzi z zagranicy i tu apel o jedność w rolnictwie. Nie dajmy sobie stawiać ferm obcego kapitału. Nie może, nie może nam obcy kapitał truć tu naszego środowiska, naszej przyrody niszczyć, tak jak zniszczył Carlsberg Okocim, zniszczył polską rodzinę, moją rodzinę, doprowadzając do siedmiu powodzi. I tu apel do wszystkich Polaków, do całego narodu: nie wspierajmy obcego kapitału, nie pijmy piwa Carlsberg Okocim. Nie wspierajmy. Wspierając obcy kapitał, niszczymy swoje rodziny. Wyganiamy swoje dzieci za granicę i tu jawnie powiem, ja wychowałem szóstkę dzieci sam, najmłodszy miał trzy lata. Dziś musiał wyjechać za granicę, ale tęskni, mówi: tato, wolałbym w Polsce zarobić pół mniej i być w kraju niż za granicą. Co nam dała Unia? Rozbite małżeństwa, eurosieroty, zniszczone rolnictwo. Jeśli chce być Unia, to niech będzie na równych prawach, a nie dyskryminacja naszego narodu. Jak długo my będziemy niewolnikami? Jak długo będziemy uciekać z własnej ziemi, z własnej ojczyzny i szukać chleba za granicą? Tu apel do wszystkich Polaków. Musicie wrócić do kraju. Musimy zmienić zdrajców, usunąć z rządu, zdrajców usunąć z Pałacu Prezydenckiego, bo to nie są Polacy. Dobry Polak dba o swój naród, dba o swoje dzieci. A to nie są, to są jurgieltnicy. Widzicie, dwa, to już jest chyba czterdzieści czy pięćdziesiąt dni, jak ja tu protestuję. Czy ktoś się tym interesuje? Polak może zginąć, Polak może umrzeć na ulicy, a inne nacje będą go kopać i będą wykorzystywać. Dość tego! Polsko, obudź się! Obudź się, Polsko! Bo nasi ojcowie, dziadowie ginęli, przelewali krew za wolną, niepodległą ojczyznę i suwerenną. Jeszcze raz
Boże, pomóż temu krajowi w imię jak Bóg, honor i ojczyzna. Niech Polska powstanie, niech stanie się wielkim krajem. Szczęść wam wszystkim, Boże!
Brawo!
Dziękujemy. Rafał Orłowski, trzy, trzy minutki, Rafałku, ty dużo potrafisz mówić, ja to wiem, ale konkretnie.
Przejdź do przodu, do przodu przejdź.
Sojuszniku, dzięki nam, dzięki oficerom, żołnierzom Gromu, zabezpieczyliśmy wam ropę naftową w Iraku. Tak nam dziękujecie. Pamiętam, jak rok temu widziałem artykuły, że polska wołowina króluje na amerykańskich stołach. Była to zasłona dymna dla publiki przed tym, co właśnie się dzieje dzisiaj. Drogi sojuszniku, wspólnie z Andrzejem Szado, korporacją Feniks, odzyskaliśmy dla waszego rządu poprzez amerykański S E C, czyli Komisję Nadzoru Finansowego, ogromne miliardy. Tak nam dziękujecie? Ja powiem wprost. Jedyny sposób, aby zatrzymać to, co się dzieje, to jest powołanie Międzynarodowej Komisji Badania Żywności, gdzie Polska jako pomysłodawca, i nie z rządu, ale z rolników, wybrał swoje przedstawicielstwo, bo czas na kontrolę jakości produktów. Bo powiem wprost, wprowadzacie nam do Polski Monsanto, gdzie w waszym kraju ostatnio pewien człowiek, pewien rolnik dostał ogromne odszkodowanie za nowotwór. I powiem wprost, my Polacy mamy narzędzia, aby powołać własną komisję, powołać fundusz wadiów sądowych i wariwać o odszkodowania do sądu arbitrażowego nie w Polsce, ale w Sztokholmie. Ciekawe, czy wasze korporacje to wytrzymają. Ciekawe, co się stanie. Drogi sojuszniku kochany, jak ktoś opublikuje matrycę obligacji amerykańskich z tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku, którymi finansowaliście drugą wojnę światową i za to sprzedaliście w Jałcie, aby Stalin nie wyjawił, kto tak naprawdę to wszystko finansował. Na Holokauście zbudowaliście przemysł farmaceutyczny, przemysł zbrojeniowy, zaangażowaliście <coughs> do roboty takiego człowieka jak Braun, do rakiet V jeden, V dwa. Więc sojuszniku kochany, a może Polska...
Lista grzechów jest długa.
Lista długa jest, Krzysiu, długa. No weź przykład Afganistan. Ludzie mają pojęcie, co tak naprawdę o co tam chodzi. A w Afganistanie chodzi o jedną rzecz. O szlak narkotyczny.
Więc, droga Ameryko, my nie jesteśmy waszym wrogiem.
Swoje, ale nie wciągaj nas w te interesy.
Rób swoje, ale my mamy głęboko w poszanowaniu twoje interesy, bo ty masz w dupie interesy nasze. I powiem jeszcze jedną rzecz, drogi kochany sojuszniku. Przemyśl, co się stanie, jeżeli zostaną opublikowane pewne informacje. Jestem sygnalizatorem waszym seku. Więc przemyśl, Ameryko, kto jest wróg, kto swój. I powiem jedną rzecz. Przemyśl. Dlaczego rok temu był artykuł, że polska wołowina króluje na stołach, a dzisiaj zamykacie rynek? To ja powiem, jakie jest moje podejrzenie. A może to firmy fasadowe rosyjskie, które przejęły poprzez prywatyzację, co mamy dowody, polskie przedsiębiorstwa rolne, polskie firmy, doprowadziły do takiej, a nie innej sytuacji. Zauważmy jedną rzecz. Od praktycznie roku, dwóch zaczynają się jazdy z rolnictwem. Jak to nie kwestia owoców, warzyw, kwestia mięsa, A S F i tak dalej. Ktoś wygasza celowo polskie rolnictwo. A wiecie dlaczego? Bo tylko to nam zostało. Każdy się pyta, czemu walczę, kiedy, czemu nie skupię się na biznesie, jako programista nie pójdę do firmy na etat. Odpowiedź jest prosta. dziesięć lat temu pracowałem w Izbie Polsko-Chińskiej Gospodarczej i poznałem plan, że Polska ma być tylko centrum logistycznym Europy Środkowej. Że Polska nie ma mieć żadnego przemysłu swojego. Nie mamy produkować nic kompletnie. Ma być tylko jednym wielkim kołchozem. Przemyślcie w kwestii polskich wynagrodzeń, kosztów pracy, kwestii informowania rynku o polskich produktach, o pochodzeniu i tak dalej. Zauważmy jedną rzecz. Rok temu mieliśmy stulecie niepodległości. Co nam zostało? Nie mamy nic tak naprawdę jako Polacy, oprócz ziemi i własnych płodów rolnych, świnek, krów, bo tak naprawdę nic poza tym nie mamy. Zostaliśmy tylko handel, gdzie handel należy do kogo? Do korporacji zagranicznych. Więc, drogi sojuszniku, przemyśl, bo lista waszych grzechów jest długa.